Znaczenia dostajecie wy. U was inny gest, u was tylko festyny ciągle, albo wy siedzicie w waszej restauracji, a ja nie wiem, czyja miedza jest. No bo wy miastowi jeść musicie dużo, no bo wy miastowi chcecie dużo jeść. Nasze wam miastowym warunki nie służą, naszych wam miastowym jest w warunkach źle. W poniedziałek trzeba trochę czasu już by żywemu nie przepuścić, potem znowu z moją Bożeną pojeździć na motorze, posiedzimy trochę w dworze, skosić zboże, drogi Boże, o tej porze któż pomoże mi. W poniedziałek trzeba skoczyć do kołchozu, trzeba zrobić remont wozu, kupić tony pół nawozu, trzeba raczej parowozu, żeby zbyt nie było mrozu, bez diagnozów i prognozów i bez kożucha przemarznie mi. Muszę jeszcze jutro rano podlać róże, pozamiatam też podwórze, czysto świadczy o kulturze mojej, a pojutrze z krową na inseminację, może zdążę na kolację, nikt na stację nie podwiezie mi. W poniedziałek, a w niedzielę do kościoła jedźmy, stójmy, nikt nie woła, pojedziemy dookoła, poprzez wioski, lasy, sioła, kędy się tętnika zioła, śliską piersią wąż do stoła, zasiądziemy jeszcze zgoła dziś. No bo wy miastowi jeść musicie dużo, no bo wy miastowi chcecie dużo jeść. Nasze wam miastowym warunki nie służą, naszych wam miastowym jest w warunkach źle. Magnetofon mam, mister Hita mam, a co będzie, gdy zabraknie do jedzenia wam? Pomidorów, kalafiorów, drobiu, skrobi itd. Ja mam mięsa dość, pies ogryzie kość. Co zrobicie, jeśli zeschną zrobić wam na złość? Przecież wiecie dobrze, że konfekcja niejadalna jest. Czemu z tego miejskiego molocha żadna pani ani żaden pan wsi już dzisiaj wsi dziś nie kocha, gdy do szczęścia mięsa trzeba wam. Więc kochajcie wieś, a będziecie jeść jajka, sery, nic, celery, chciejcie tylko wleść, by miastowi w naszą skórę zamiast głupstwa wleść. No bo wy miastowi jeść musicie dużo, no bo wy miastowi chcecie dużo jeść. Nasze wam miastowym warunki nie służą, naszych wam miastowym jest w warunkach źle. Oż, oż, oszczędzajcie, oszczędzajcie chleb, to nie sklep jest a. Jeśli chcecie jeść, to nie róbcie nam krawatów z gumką nakrapianych i z napisem de Paris.
A w Akademii Rozrywki dziś gościem Asia Kołaczkowska, kabaret Hrabi. Asia świeżo wprowadziła się do nowego mieszkania, stąd rozmawiamy o sąsiadach. Masz nowych sąsiadów, pewnie niedługo przyjdą coś pożyczać. Pan Kuba opisał nam taką scenkę z własnego doświadczenia. Wakacje, niedziela, środek nocy, 9 rano. Telefon od kolegi, którego nie widziałem już 2 miesiące. Słucham, cześć, śpisz? No już nie. To masz pożyczyć worek cementu?
No.
I takie rzeczy się zdarzają. Do pana Tomasza kiedyś przyszedł sąsiad pożyczyć żarówkę. Pan Tomasz miał tylko czerwoną, którą używał w ciemni. No ale pożyczył czerwoną, bo taką miał. Później sąsiad przychodził pożyczać konkretnie czerwoną żarówkę i to bynajmniej nie do ciemni. Więc no, po różne rzeczy ludzie przychodzą.
Fajnie, fajnie. Ale wiesz co, inaczej jest w takim blokowisku, a zupełnie inni sąsiedzi, inne są relacje, wiesz, tam między domkami, tak?
Mhm.
Między ludźmi, którzy mieszkają w domkach. I w bloku jest więcej takich sytuacji, wiesz, dziwnych, właśnie pożyczania, takiego dreptania, wiesz, na dół, gdzieś tu.
Mhm.
Tak do domku to już tak człowiek chętnie nie pójdzie, wiesz, po sól. Trzeba przedzierać się przez deszcz, przez burzę.
To już łatwiej chyba do sklepu, prawda?
No pewnie, że tak. Jak już wyjdziesz, się dasz zmoczyć deszczowi, to już do sklepu.
Jakbyś miała wskazać cechy sąsiada idealnego.
Idealnego. Taki, który, wiesz co, który odpowiada na dzień dobry, bo przecież są tacy, co nie odpowiadają.
Mhm.
Ja mam taką sąsiadkę, która chciała mnie przejechać.
Ale to już sąsiadka ze zbioru nowych sąsiadów?
Naprawdę. Ale słuchaj, <laughs> nie, nie z poprzedniego zbioru, ale naprawdę pani chciała mnie przejechać. No, naprawdę się rozpędziła samochodem i nie, to było z premedytacją.
A to było tak z premedytacją.
Ona zresztą w ogóle robi różne takie akcje, generuje mnóstwo takich sytuacji, no ale to już nie będę opowiadać, bo chyba pani jest chora, ale już nie jest moją sąsiadką.
No i już nie jest twoją sąsiadką.
Hania strasznie się jej właśnie bała. Znaczy, ale do czegoś dążyłam, a teraz już nie wiem do czego.
O, idealny sąsiad.
Że idealny. No taki, który odpowiada na dzień dobry, nie przejeżdża po nogach samochodem i wiesz, no taki, który jest uczynny i otwarty, tak?
Nie przejeżdża.
Ale nie nachalny.
Mhm.
Nachalność jest właśnie przerażająca. Że ktoś ci wchodzi do domu, na przykład mój kolega miał taką sąsiadkę, chyba już jej nie ma. Ona sobie gdzieś tam żyje, która wchodziła do niego do domu i pukała dopiero jak była w środku. <laughs> Fajnie, nie? Pukała dopiero jak była w środku i wtedy on ostentacyjnie mówił, patrząc na nią, proszę. <laughs> A ja myślę, że ona dlatego, że chciała wiedzieć, co on robi.
Nie wiem, czy to podchodzi pod kategorię nachalności, to co napisał do nas pan Łukasz.
No słusznie. No.
Do moich rodziców regularnie wpadała sąsiadka pożyczyć na tak zwane wieczne nieoddanie jedno jajeczko. Natomiast kiedyś jajeczko,
Jajeczko, tak, nie jajko. Jajeczko to jest mniejsza wina, tak? Ja potrzebuję tylko małe jajeczko.
masełko.
Masę, tak.
Natomiast kiedyś wpadła pożyczyć ser żółty, bo, cytuję, pizzę mam na blasze, piec gorący i sobie przypomniałam, że sera nie mam. No tego już rodzice nie wytrzymali, to był ostatni wpad sąsiadki.
Dobra. Ale Łukasz, wiesz co, jakieś zrobiłam, teraz sobie przypomniałam. Proszę Państwa, kiedyś poszłam, pożyczyłam od sąsiadów masło, ale uważajcie, tak na nożu trochę. Brakowało mi <laughs> troszkę.
Tak troszkę.
Brakowało mi na kanapkę. Ale to kosmos jest, teraz tak sobie myślę, Boże.
Różne dziwne interakcje są z sąsiadami, o jednej z nich kabaret Neonówka.
Policja! Proszę otworzyć te drzwi! Policja! Panienko! Panienko! Panienko, prosimy. To na pewno te drzwi?
Tak, poznaję po Judaszu.
Proszę otworzyć.
Czego?
Dzień dobry, posterunkowy Gałązka.
Czego się pytam?
Obywatelu, ciążą na panu poważne zarzuty.
No jakie zarzuty? No, no jakie?
Ja panu zaraz powiem, co to za zarzuty.
No ty gadaj, ty
A zawsze go co będziesz z dziadem gadał? Chodź pan, pokażę panu, kto jeszcze księdza nie przyjął.
Nawet milioner, który wygrał w grę liczbową, też może kiedyś nagle znaleźć się w potrzebie. Dziś szynka z drobiu, pasztet z dzika to i owo, a jutro nie ma, nawet nie ma na chleb z dżemem. I dlatego powiadam, dobrze jest mieć sąsiada, takiego, na którego można liczyć. Nawet sportowiec oka zdrowia, mistrz Europy, zaniemóc może na anginę czy na grypę. I chciałbym wiedzieć, kto mu wtedy da asprokol, czy kwiat rumianku mu zaparzy, względnie lipę. I dlatego powiadam, dobrze jest mieć sąsiada, takiego, na którego można liczyć. Nawet po śmierci można jeszcze mieć kłopoty, zwłaszcza gdy mieszkasz i umierasz w kawalerce. Sam siebie ksiądz nie przyjdzie przecież cię pokropić. Ktoś zawsze musi go zawołać, nim zaśmiertniesz. I dlatego powiadam, dobrze jest mieć sąsiada, takiego, na którego można liczyć. Nawet i gwiazdor znany z filmu wszystkim paniom na starość może zaznać przykrej samotności i będzie dręczyć się sam jeden w czterech ścianach, by jak kwiat polny uschnąć wreszcie bez miłości. I dlatego powiadam, dobrze jest mieć sąsiada, takiego, na którego można liczyć. A jeszcze lepiej mieć sąsiadkę, o.
O sąsiedzie, na którego można liczyć, śpiewał dziadek Jacek Poszepszyński. Z Asią Kołaczkowską rozmawiamy właśnie o sąsiedztwie. Wiele tutaj różnych przygód z sąsiadami słuchacze nam przysyłają. Na przykład pani Agata: moi sąsiedzi strasznie narzekali na szczekanie mojego psa, który był akurat po operacji i po prostu cierpiał. Ja oczywiście strasznie przepraszałam, ale człowiek przecież nie zaknebluje Golden Retrievera. Moi sąsiedzi się niestety tak zapowietrzyli, że przestali nawet odpowiadać dzień dobry. Jakiś czas potem los spłatał figla moim sąsiadom, zaopiekowali się malutkim pudelkiem swoich rodziców, który okazał się śpiewakiem operowym.
O, dobre. No i co?
No wtedy oni przepraszali mnie, do tego parę dni później zalali mi mieszkanie.
Już rozumiem.
Teraz kłaniają się w pas. <laughs> Więc może tutaj zalanie mieszkania jest pewnym sposobem na zintegrowanie się z sąsiadami, ale jest też takie zjawisko inicjatyw sąsiedzkich.
Tak. Tak.
Czy coś takiego planujesz, żeby się zorganizować w tym szeregu?
Wiesz co? Na przykład mój sąsiad miał taką inicjatywę, że tam bardzo, na początku wydawała mi się dość taka swoista, bo zaproponował, żeby wymienić żarówkę w windzie na bardziej łagodniejsze światło. Ja myślę sobie, no niemożliwe, jak?
Mhm.
Po co, nie? <laughs> Wydawało mi się takie nieważne. A mówi tak, właśnie światełko żółte będzie lepsze, a nie białe. Co im wymienił i rzeczywiście było przyjemniej. Jak wchodziłam do innych wind, to stwierdzałam, że mamy dużo lepiej. Ja byłam szczęśliwsza.
Mhm.